Hej wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Grim Legends. Tutaj tak, zdobyłam klucz do Mrocznego Grodu i teraz gdzie ja mogę go użyć? Idź. Okej. Okej, dobra, dzięki za pomoc, duszku lasu. Aha, tutaj dalej jest ten pocisk. Ja tutaj chyba już wzięłam ten cały symbol. Chyba tak? Co to? Aha, wyszukiwanie przedmiotu. Jeszcze coś takiego. Coś takiego. I to jest to? Nie. To? Nie. Aha, jeszcze dwa symbole potrzebuję znaleźć. To nie to. Są kolce. To. I to. Nie to. A myślałam, że to. Coś tu? O, tu. Mhm. Dobra. Aha, jeszcze jakieś takie... Nie wiem, co to jest, ale jeszcze takie oto. No i wszystko. Mechanizm zamka, ok. Dobra, tu nic nie zdziałamy. Tu jest ten <laughs> symbol cały. Tutaj co? To jest ten herb? Nie. Dobrze, a tutaj? Aha, to jest to samo. No to tu. Tutaj potrzebujemy mechanizm i klucz. Przesuń klucz do wyznaczonego... Aha, to się tylko w tą stronę. Tak, tak, tak. Czyli to potrzebuję przesunąć. Aha, to się tylko w jedną... Aha, dobra. Co?
A ten mogę... A ten też tylko w jedną stronę? No dobra. Trudno. To sobie odsłonię. Ale... Niby tak, niby tak. Dobra, to niby tak. <clears throat> Ale... A to? To powinnam... A przesunę sobie to tak. Dobra, będzie. I górny dziedziniec, tak? A jeszcze sobie...
You tricked me, you witch! You'll never lay another finger on my nephew!
We'll see about that. You won't be needing this anymore. The apple didn't fall far from the tree.
It was the Peacock Lady all along. She's the sorceress.
A, to jest ta matka? Nie, to w takim razie nie jest chyba jego matka, tylko macocha? Jejku, ale się podziało. Dobra, tu wszystko. Tu jeszcze ten symbol. Jestem ciekawa, czy go znajdę w ogóle. Ty teraz? A!
What am I to do with you, little one? You! How did you get here? Doesn't matter. You'll never leave this place alive.
To ta babcia tego chłopca jest tą wiedźmą całą. Co za kobieta. Ten symbol jeszcze chciałabym znaleźć. O ile tutaj gdzieś jest. Chyba nie ma. Dobra, tu już byłam.
Nie? Nie. Dobra, tutaj nic więcej póki co. Tutaj też nic nie mam. Tym to otworzę? Nie. Ziemia. Ale chyba na razie nie jest mi do niczego potrzebna. Tutaj. <clears throat> A jakby tak? Szczypcami? Nie. Mhm. Dobra, tu byłam na dole. Tutaj żeton mi jest jakiś potrzebny. Proszę. Klucze może. Szczypce. Coś tutaj jeszcze mogę znaleźć? Czarna magia bez wątpienia. No bez wątpienia, no czarna magia. O, tu jest chyba tak. A tam coś jest? Nie, tam nie ma nic. Dobra, rozgrzany srebrny łabędź. Muszę go chyba wrzucić jakoś do wody, nie? Czy nie? Czy mogę go tak dać? Nie. Tu jest woda, dobra. Okej. Proszę bardzo. Aha, tak. Dobra, tak się obraca. Okej, to będzie chyba jakoś z tej strony. Albo z tej. Albo z tej. To będzie nie w tą stronę, w tą. Moment. A, dobra, to zostaje w tym miejscu, to w tym, to w takim razie to będzie... Nie wiem gdzie jeszcze. Nie, chyba nie z tej strony, to sobie na razie odłożę na bok. To będzie tutaj gdzieś. To będzie tu. To tutaj, dobrze.
To tu. To będzie tutaj. To będzie tu. To tu. To będzie tutaj, to tutaj, to będzie tu. I ostatni element. Proszę bardzo. Ok, czyli to jest tutaj grób tej matki. Tej matki. Tu nic nie mogę zrobić. Mam diadem, mam kielichy i koszulki z pokrzyw. Tutaj nie. A może te kielichy? Dobra. Okej. Najpierw ten. Okej. Okej. Fajnie. I proszę bardzo. Już? Mogę coś stąd zabrać? Nie, magiczny portal. Dobra.
Foul nuisance.
Aha! Ja już chyba ogarniam. W sensie ta matka księcia, króla, matka króla jest czarownicą, która miała romans z ojcem królowej? Tak by to było? A jak ci dam koszulkę?
My brother got locked in the tower by that crazy old lady. Please help him.
Okej. Dawaj, co tam masz?
There's a huge spider in that tower, and I mean ginormous. Be careful.
Okej. Dobrze, będę ostrożna, nie ma problemu. Proszę bardzo, macie dźwignię. U, winda. Ale jeszcze zanim do windy, to jeszcze tutaj. Sprężyna i zębatka. Nic tu nie widzę. Zębatka, zębatka, sprężyna. Sprężyny wszystkie, to jeszcze dwie zębatki, tak? Dwie zębatki. Coś może tu trzeba odsunąć, bo to tak też może być. A, jest, dobra. Wszystko w temacie. Aha, czyli części windy.
Tak, by napędzić windę. Nie da się tego na zmianę? O, dobra. Czyli teraz tutaj na dole coś też musi być. Tak, tak, tak. Chyba że damy tutaj te, co są obok siebie, może przesunę. Tak. Ej, straszne to jest. <clears throat> A jakby się dało, nie wiem, gdzie to... Aha, bo to ma być tutaj też, dobra. To by było w ten sposób i musiałabym teraz jeszcze te dwa tutaj wrzucić, nie? To sobie wezmę tutaj, zrzucę. Tak. To jakoś muszę stąd wyciągnąć. Prawda? A jakby to... Ale nie, no bo z tej strony to mi chyba braknie. Raz, dwa. To te dwa, trzy, trzy i tutaj to czwarte. Może to jest sposób, żeby to jednak w drugą stronę puścić. Moment, moment, moment. Albo nie. O, może tak jednak. Może w ten sposób. O, poszło. Dobra.
Czyli windę mam naprawioną. Tutaj co? Tutaj portal się zamknął. Tutaj już nie ma tego chłopca. No to idziemy. Jezus, faktycznie wielki pająk. Okej. Co my tu mamy? Tu łabądek jakiś. Tutaj sobie... A, tutaj będą chyba trzy historie nawet.
After my wife was buried, I confronted my mistress. She admitted to poisoning my queen so we could be together. I was inconsolable. In my fury, I banished her and commanded her to never contact the royal family again. I said I never loved her like I loved my wife. She was heartbroken, but I saw something else in her eyes too. I saw rage.
Mhm. Tu będą chyba jeszcze dwie opowieści. Zamiany w kamień, okej. A tutaj co? Czarna magiczna kłódka. Tutaj. I tutaj pewnie jest mi potrzebny jakiś gwóźdź. Mhm. Jakieś gwoździe chyba mi są potrzebne. Aha, tutaj już byłam. Dobrze, to idziemy po kuszę. I kusza była tu? Nie, co ty tu robisz?
That old lady has really bad breath.
Okej.
That old lady has really bad breath.
No, okej, spoko. Kusza. Tu była kusza. Okej. Czyli ja potrzebuję tego. Przyniesiesz mi to? Nie. A to jak ja to mogę? Kandelabrem? Nie wiem, jak ja to mogę stamtąd ściągnąć. A tutaj co jeszcze? Szmatkę? Nie, to nie ma sensu. Tutaj na herb. Nie mam herbu żadnego. Tutaj. Proszę bardzo, zębatka. Dobra, mamy gwoździe, więc mogę sobie tą drabinę ogarnąć. Ty masz jakiś tutaj Aha, muszę ją naciągnąć, ale ja nie wiem, jak ją naciągnąć. Ten mi nie odda tego. No to co? No to muszę na razie tylko ogarnąć sobie to. Proszę bardzo. Mam drabinę. I co mam z nią zrobić? A, może teraz ten bełt od kuszy, prawda? Uda mi się ściągnąć. Mhm. Okej. Nie jest gotowa do naładowania. No to ja nie wiem. A tutaj? Nie odda. A jakbym tak? O! Mam żołędź. I po co mi on? Tutaj chyba nie.
That old lady has really bad breath.
Wiem, wiem. Tak, wiem. A może tu? Nie? Może tobie... Co ci mogę tutaj zrobić? Nic ci nie mogę. Szmatką też ci nie wytrę. A diadem? Jak ci dam? Nie? No to nie wiem. Co mogę mu zrobić? A może tym żołędziem... Ale to mam naciągnąć kuszę żołędziem? Chyba nie. Lepiej uważać. A może? Nie. No, nie wiem jak naciągnąć. A może diademem naciągnąć? Nie. No to szczerze mówiąc nie wiem. A tutaj co? Nie. Też nie. A tutaj? A może... A! Duszku, proszę bardzo. A! I idziemy do zamkowego lochu. Mhm. Ja się tak jeszcze rozglądam za każdym razem za tymi... No, tym symbolem takim, wiadomo. Ale chyba go nie widzę. A to co to? Dobra, tutaj coś mam. Aha, to korbka do kuszy. Aha, czyli to tylko po to tutaj przyszłam, po korbkę do kuszy. No dobra, to sobie ją naciągnę. Proszę. Cyk. Cyk. Dobra, i idziemy załatwić pająka. Proszę.
I co, tyle? Przeciąć. Diademem jej nie przetnę, szmatką jej nie wytrę. A mogę cię tak przemienić? Nie. No i czym? To. Tutaj dolny dziedzinie. Tu u goru. No nie wiem, póki co. <clears throat> Czym to poprzecinać? Z tobą już nie chcę gadać. Ty mi niewiele powiesz. Tutaj coś jeszcze? Nie, tutaj nic. Magiczny portal to nie. Tutaj nie, bo tutaj nie mam mapy do tego, prawda? Więc nic mi to tutaj nie da. Tutaj nie. Nic tutaj nie zrobię. A w dół jeszcze? Tu nie mam tego herbu. Nie dotykać, a może... Nie, nie, nie. Nie. Czyżbym coś pominęła? Leśna droga. A jeszcze wcześniej? Nie, no wcześniej to chyba nie ma sensu szukać pomocy. A może... A nie, bo ja w sumie próbowałam chyba dać ten diadem, prawda? Tutaj też nie. No to szczerze mówiąc nie wiem, co mogę teraz zrobić, czym przeciąć te sieci pajęcze. No nie mam pojęcia. A może duszek mi pomoże? Duszek mi pomoże? Nie. Duszek mi nie pomoże. A jakbym tutaj tą szmatkę? Nie. Nie, to mi nic tutaj nie da. Tutaj na pewno nie, ten loch też nie. A tu coś ten? A może to? A, widzicie. <clears throat> Udało się. Proszę bardzo. I koszulkę.
Thanks for saving me. I thought I was a goner. My twin brother is trapped in the dungeon. I came here to get this map. Can you help him?
Pomogę ci, oczywiście, że ci pomogę. Ale tak, na dzisiaj ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że odcinek się podobał i oczywiście słyszymy się w kolejnym. W takim razie do usłyszenia. Cześć!